Andrzej Duda zapowiada zmiany. Chce, by Polska miała nową, lepszą konstytucję. O kierunek zmian prezydent chce zapytać obywateli w ogólnopolskim referendum, które ma być ogłoszone do 2018 roku. My pytamy obywateli już dziś o prezydencką inicjatywę.
Uważam, że są pewne rzeczy, które należałoby zmienić. No ale jest jedna rzecz. Uważam, że to powinno być ewolucyjnie i w sposób taki przemyślany, a nie nieprzemyślany, w taki sposób, żeby na zasadzie takiej, że oni mają tylko rację i tylko ich przepisy wejdą. Także to mi się nie podoba.
Ja akurat jestem zdania odnośnie tej konstytucji, że jest ona za długa i jakby przez swoją obszerność, no to jest z takiego prawniczego punktu widzenia problematyczna, więc jakby mowa byłaby raczej o skracaniu i jakby pisaniu różnych rzeczy od nowa w taki bardziej precyzyjny sposób.
Trzeba zmienić konstytucję. O, trzeba zmienić takie prawo, żeby poseł był odpowiedzialny i żeby urzędnicy byli odpowiedzialni za swoje decyzje. Jednomandatowe okręgi wyborcze chciałabym, żeby były, żebyśmy głosowali na posłów, a nie na partie. No wiele jest tego, naprawdę.
Prezydent nie przestrzega obecnej konstytucji, więc jakie to ma znaczenie? Konstytucja, którą PiS przerzuci, no to dalej będzie nie przestrzegał, w zależności od tego, czy ten zapis mu się podoba, czy nie. Może to o to chodzi, żeby nie musiał łamać.
Skąd taka inicjatywa referendum konstytucyjnego u pana prezydenta?
Coś knują.
Jeśli chodzi o referendum, no to nie wiem, no to wszystko zależy od tego, jak zostaną sformułowane pytania, prawda? Ale ja generalnie jestem, zresztą uważam, że prezydent, który łamie konstytucję, nie powinien ogłaszać referendum w sprawie konstytucji.
Wszystkie poczynania, które zrobił prezydent, to tylko po to, żeby zaistnieć, a później się okazało, że i tak wszystko podpisuje, nie myśląc.
Wydaje mi się, że odwoływanie się do woli ludu, suwerena i generalnie między innymi właśnie odwoływanie się do referendum to jest raczej zabieg z arsenału marketingu politycznego i tutaj wydaje mi się, że jest to kwestia polityczna, a nie wiara w to, że jakby społeczeństwo byłoby obecnie świadome na przykład jakichś głębszych zmian, których by potrzebowało.
Większość ludzi myślała, że zmiana, że głosowanie na ten rząd będzie super, bo będzie zmiana, tylko ludzie nie pomyśleli na tym, że zmiana może być na gorsze, a nie tylko na lepsze. I obawiam się, że jak będzie referendum, to może znowu tak być, że zmiana będzie znowu na gorsze, czego no mam nadzieję, że nie będzie, bo jednak konstytucja najważniejszy dokument w kraju.
Będzie to konstytucja na miarę wolnej Rzeczypospolitej, Rzeczypospolitej, która staje się państwem coraz silniejszym i która, wierzę w to głęboko, będzie odgrywała na arenie międzynarodowej coraz większe znaczenie.